Anywhere you go, you belong.
Cześć, hej, siema, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to haul zakupowy. Chciałoby się rzec, że z wyprzedaży. Niestety na rzeczy wyprzedażowe trafiłam niektóre, ale już są naprawdę takie resztki, więc po prostu zamówiłam rzeczy, które mi się podobały, które uważałam, że są mi potrzebne. Jest też aż jedna rzecz <laughs> dla mojej mamy. Także nie przedłużając, po prostu zrobiłam zakupy, bo miałam na nie ochotę. Paczka przyszła dzisiaj, zamawiałam, nie pamiętam, ale jakoś szybko mi przyszła. Jest to zamówienie z Sinsaya. I jeśli chodzi o Sinsay, to ja mam bardzo dużo rzeczy w swojej szafie z tego sklepu. Bardzo go lubię i wcale nie uważam, żeby jakość była jakoś super gorsza od innych sieciówek. Ale oczywiście musicie jakby wybierać, no i nie wszystkie rzeczy takie są. Także, no ale myślę, że też w każdym sklepie znajdą się jakieś gorsze rzeczy i znajdą się perełki. Także tutaj, bo wiem, że o Sinsayu jest podzielone zdanie, także ja mam takie, że mam dużo rzeczy, uwielbiam rzeczy z Sinsaya i nawet bym powiedziała, że połowa mojej garderoby to jest Sinsay, a jak nie połowa, to przynajmniej 1/3, także naprawdę mam dużo rzeczy stąd. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, i niektóre rzeczy mam nawet tak, że mam po kilka sztuk, tylko na przykład w innym kolorze. Open here. No i czemu się nie otwiera? No dobra, rozerwiemy, bo coś nie działa ten pasek. Powiem wam, że jest tu trochę rzeczy i są tak upchane. No patrzcie. Do samiuśkiej góry po prostu, po brzegu się wypchane. Zaczynamy od spodni dresowych i okej, są to spodnie z takim polarkiem. Właśnie zastanawiałam się, i który to jest rodzaj spodni. W sensie, bo Sinsay ma takie z polarkiem i takie bez polarka. I wybrałam sobie w takim pięknym, miętowym kolorze. To jest tak, znaczy w sumie mięta, to jest taki zieleń. I nie zauważyłam na stronie, bo wszystkie spodnie, które mam do tej pory, poza oczywiście jakimiś, nie wiem, tak jak mam z Disneya czy coś, tak jak tutaj mam taką Disneyową i do nich też mam dresy, tutaj sobie wiszą, no to one mają jakby myszkę Miki, no ale wiadomo, to jest jakby taka kolekcja. No a nie zauważyłam na stronie, że one mają napis Feel Good Vibes, taki delikatny, <laughs> wyszywany. Nie rzuca się jakoś bardzo w oczy, nie przeszkadza mi. Zwykłe, klasyczne dresy ze ściągaczem w rozmiarze XS. One kosztowały chyba 23 zł, więc one chyba się załapały na jakąś promocję. Dalej zamówiłam sobie... O, a to mnie Okej.
To chyba nie takie coś chciałam, ale dobra, przymierzę. Zamówiłam sobie dwa biustonosze. Nie widziałam, nie dojrzałam tego na stronie, żeby one były takie właśnie w prześwitującym stylu. Muszę sobie je po prostu przymierzyć, zobaczyć, jak wyglądają. Czy mi przez bluzeczki to nie będzie za bardzo prześwitywać. Tak jak do pracy, no to wiecie, nie chciałabym świecić biustem. Mam taki pierwszy. Piękny jest ogólnie, bardzo mi się podoba. Jest taka srebrna niteczka, tylko że nie ma materiału, wiecie, jest z czym? Z koronką. <laughs> Nie mogłam się wysłowić. Czekajcie, ten jest na lewą stronę, czyli on idzie jakoś tak. Bo mam też drugi biustonosz. Okej, to się odpina. O, no to całkiem nieźle. Bo bałam się, że się nie odpina. Drugi mam taki, więc dokładnie w takim samym stylu. I on w ogóle ma takie wiązanie na szyję. Tu wam wstawię zdjęcie, jak wygląda. No i ten wiedziałam, że taki będzie. No i one kosztowały w ogóle na jakieś grosze, były na przecenach. Także, no zobaczymy. Będę mierzyć, zobaczymy. Nie wiem, czy można odesłać, ale nie były drogie, więc jakby co, no to nic straconego. Dalej kupiłam sobie dwie takie same koszulki. Tylko jedna jest w paseczki, a druga jest gładka. A propos <laughs> tych wielosztuk. Są to golfiki z długim rękawem. Takie, wiecie, klasyczne. Tu jest golfik, długi rękaw i właśnie jeden mam w paseczki, a drugi mam dokładnie taki sam, tylko że kremowy. Jest taka złamana biel. I one mają, z tego co pamiętam, całkiem niezły materiał. Szybciutko sobie można prać w 30 stopniach. Srutu tutu, srutu tutu. Gdzie tu jest skład? 100% bawełna. Właśnie, tak mi się wydawało, że one są bawełniane. No i są faktycznie takie miłe w dotyku. Do pracy idealne wręcz bym powiedziała. Dalej mam... U, jaka ładna ta koszulka. Jestem bardzo zaskoczona. I jest to koszulka również bawełniana. Tak, 100% bawełniana z Rocketem. O, taka. Ze Strażników Galaktyki. I <laughs> ta koszulka... Bo zacięłam się. <laughs> Ta koszulka jest z tego działu dziecięcego, chłopięcego na chłopięcy 170 cm wzrostu. Ja kupiłam tą koszulkę dla mojego Kamila, ponieważ ostatnio stwierdził, że potrzebuje sobie wymienić trochę koszulek, kupić nowych. I powiem Wam, że ta koszulka wypada na bardzo dużą. Wydaje mi się, że nawet na mojego Kamila będzie ciut za szeroka, taki troszkę oversize'ik będzie. No a Rocket, mamy sentyment, bo jak braliśmy naszego Grogusia do domu, to chcieliśmy z nim wziąć drugiego pieska braci, żeby byli sobie razem. Jak ktoś ogląda naszą historię, to wie, że szukaliśmy domu dla tego drugiego pieska. No i on miał się nazywać Rocket, więc tak stwierdziłam, że zabieram. Rzuciła mi się w oczy i zabieram. Kupiłam też bluzę eskę z działu męskiego, taką rozpinaną, ale tą bluzę kupiłam dla siebie, ponieważ mam deficyt bluz rozpinanych. Na dziale damskim żadnej ładnej nie mogłam znaleźć, takiej basicowej, a to jest taki totalny basic. Macie materiał, zameczek, tu jakiś tam napisik, ale żaden taki rzucający się w oczy, kieszenie, wiecie, jest taka zwykła, najzwyklejsza, potrzebuję takie rzeczy do pracy. Bo czasem jak mam bluzy wkładane przez głowę, no to zanim je ściągnę czy coś, no to tam się włosy burzą, makijaż i tak dalej, a taka przez szyję jest idealna. Przez szyję. Z zamkiem jest idealna, a mam tylko jedną taką, więc, bo resztę uległy destrukcji. No nieważne. Dalej mam dla mojej mamy spodnie dresowe. I mam je w rozmiarze M. Klasyczne, czarne i one mają taki myk bajer, że mają ten sznureczek od wewnętrznej strony, więc nie widać go, jak się ściśnie i zwiąże pas. Ok, dalej mam dla mojego Kamila również taką zwykłą, basicową koszuleczkę, taki trochę zielony, trochę kaki, w rozmiarze XS już z działu męskiego. Więc ma dwie rzeczy ode mnie mąż, a tu mam taki opakuneczek. I tu są dwa łańcuszki. Bardzo fajnie zabezpieczone, bardzo fajnie to ktoś pomyślał. Czekajcie. Muszę powyciągać, bo jakieś dziwne rzeczy się tu podziały. Okej, mamy. I pierwszy jest takim pomarańczowym łańcuszkiem. Może ja odwrócę kamerę i Wam pokażę, jak wyglądają z bliska. A drugi to jest taki złoty <laughs> łańcuch. Wszystkie moje te takie ala złote, srebrne rzeczy się troszkę poniszczyły i stwierdziłam, że potrzebuję sobie dokupić na ten sezon wiosenno-wakacyjny właśnie coś nowego. I kupiłam też taki łańcuszek. Ostatnio mi się mega podobają takie łańcuszki, więc stwierdziłam, że why not? No i tą gwiazdkę też mam, w ogóle kupiłam ją w Pepco, długo i długo jej nie nosiłam. I teraz noszę sobie taką gwiazdkę. I wróciłam też w ogóle do kolczyków, także jeszcze muszę sobie kilka kolczyków dokupić, bo te moje już są takie lekko brzydkie. Więc jak znacie jakąś fajną stronę z niedrogimi kolczykami, bo mi się bardzo często kolczyki szybko nudzą, to dajcie znać. Nie mam żadnych uczuleń, nie uczuleń, więc wszystkie stale, niestale, nierdzewne wchodzą, chirurgiczne i tak dalej. <laughs> Nierdzewne, chirurgiczne stale wchodzą w grę. Odwracam Was. Pokazuję, jak te kolczyki, jak te łańcuszki wyglądają z bliska. No i jeszcze się do Was odezwę.
Ok, muszę trzymać tak, bo jak dam tak, to już pada cień. No ale to on jest taki zwykły, najzwyklejszy, ala niby złoty łańcuch i on jest taki na taką szerszą zapinkę. A tu mam taki potrójny z pomarańczowym czymś. Lubię takie, bardzo lubię, jak się dużo dzieje, także ten jest taki naprawdę fajny. I tu mam takie klasyczne tam zapinanko, także no czad. Że ja jestem zadowolona z tego, co przyszło. Są dwie rzeczy dla mojego męża, jedna rzecz dla mojej mamy. I jestem ciekawa bardzo tych biustonoszy, bo w sumie ten mi się mega spodobał, spodobało mi się to wiązanie, więc no byłam bardzo ciekawa, jak on wygląda. I myślałam, że się nie da tego wiązania odpiąć, ale na szczęście da się, więc nawet mogłabym sobie go nosić do pracy w momencie, kiedy nie chciałabym, tak wiecie, bardziej eksponować tego, co mam na sobie. No tylko ten, wydawało mi się, że on ma materiał pod spodem i że nie jest taki prześwitujący. No ale zobaczymy. Muszę poprzymierzać. Jak nie, to każdy z nich chyba kosztował 13 zł, więc to też nie jest jakaś super droga rzecz. Także no bez tragedii. Dajcie znać, czy wy kupujecie coś w Sinsayu, czy lubicie ten sklep. I widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że już teraz będę nagrywać dla Was regularnie. Czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że się film Wam podobał. Zostawcie coś po sobie, łapkę w górę, subskrypcję, łapkę w górę tutaj. <laughs> Macie znaczek, co trzeba robić. Subskrypcję bądź komentarz. Tam na dole warto też wcisnąć dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia na bieżąco. A ja Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych filmów. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Przesyłam buziaki i biorę się za sprzątanie tego, co tu się wydarzyło, a wydarzyło się wiele. Jest lekki bałaganik.
Anywhere you say, anywhere.